Rozmowy o mieście, Jacek Dokutowicz, witam Państwa. Dziś moim i Państwa gościem jest Henryk Ptasznik, drugi zastępca prezydenta Siemianowic Śląskich. Witam Pana.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie prezydencie, w samym centrum miasta robi się nam prawdziwie medyczny zakątek. Z jednej strony szpital miejski, jednostka budżetowa miasta, z drugiej strony Centrum Leczenia Oparzeń, jednostka budżetowa Urzędu Marszałkowskiego i prywatny Nefrolux. Czy jest szansa na wymierną współpracę tych, tych placówek, oczywiście no, dla dobra pacjenta,
Proszę pana, to nie tylko to, bo chcę powiedzieć, jeżeli chodzi o sytuację w ogóle w służbie zdrowia, jaka jest, znamy ją dokładnie w całym kraju. W naszym mieście też oczywiście do tej pory mieliśmy takie czy inne kłopoty. Zaczyna się to pomalutku zmieniać. I teraz trzeba by powiedzieć jednoznacznie, że zaczynamy, jeżeli chodzi o służbę zdrowia, rozwijać ją. I nie tylko my jako miasto, ale poszczególne, bym powiedział, prywatne czy organizacje, czy nawet osoby. I to nie tylko chodzi o te trzy szpitale, o których pan mówi, bo oprócz tego mamy jeszcze nasze S P Z O Z y trzy, które również się włączają w cały ten system. I tu teraz trzeba by powiedzieć w ten sposób. Czy to dobrze, czy źle? No proszę państwa, jeżeli coś przybywa w mieście, to jest warun-, jest to dodatni plus dla naszego miasta i jest to bardzo korzystne przede wszystkim dla mieszkańców. Dlaczego? Ze statystyki, którą ostatnio przeglądałem, wynika jednoznacznie, że troszeczkę mamy za mało łóżek w naszym mieście. Mianowicie, jeżeli chodzi o najbliższe tutaj centrum tego Górnego Śląska, to przypada statystycznie na dziesięć tysięcy mieszkańców pięćdziesiąt sześć przecinek, tam już nie pamiętam, jeden łóżko na dziesięć tysięcy. W naszym mieście zaledwie czterdzieści dwa i pół, a więc jest to troszeczkę już mało. Nie mówię o Katowicach, gdzie tam sto czternaście łóżek na dziesięć tysięcy, ale to jest zupełnie inna specyfika, bo wiadomo, że tam są kliniki i tak dalej i oni świadczą usługi nie tylko dla mieszkańców Katowic, ale mieszkańców, yy, dla całego województwa. W naszym przypadku tu trzeba powiedzieć tak, yy, nasz szpital może nie jest za dużym szpitalem i yy, trzeba go po prostu no, jeszcze wzmocnić. Czy my jesteśmy sami w stanie to zrobić? To w tej chwili robimy dokładnie analizy, przygotowujemy się do tego, będziemy robić biznesplan i jednoznacznie będziemy określać, jak tu powiedzmy ten szpital nas, nasz w świetle tych obiektów, które są na terenie miasta, posadowić. Bym powiedział w ten sposób, jeżeli chodzi o oparzeniówkę, bo mówmy tu powiedzmy skrótowo, jest to,
której raczej, która raczej no, deficytu nie przynosi, jest jednostką budżetową Urzędu Marszałkowskiego.
ale to jest tak, Tak. Ale tu powiedzmy nie mówmy w tej chwili o tym, czy ona jest dochodowa, czy nie. Chodzi o służebność dla, na rzecz miasta. Wiadomo, że jest to szpital ponadmiejski. On nie tylko świadczy głęboko specjalistyczny, aczkolwiek przy tym szpitalu również są y, przychodnie, które jednoznacznie również przede wszystkim świadczą na rzecz naszych mieszkańców.
No i chyba głęboko specjalistyczny, panie, prez- panie prezydencie.
I o to głównie chodzi. Ten kolejny zakład, który powstaje, nowy szpital, obok powiedzmy zaraz oparzeniówki, jest obiektem bardzo dużym. Tu trzeba powiedzieć tak, że to nie jest tylko obiekt dla Siemianowic, bo to jest zespół szpitali, a jeden z tych szpitali będzie właśnie w Siemianowicach. I to też będzie miało charakter nie tylko dla naszego miasta, ale i charakter dla pozostałych mieszkańców. Także wzmocni nam to, ale nie jest to dosłownie wszystko powiedzmy tylko i wyłącznie dla naszego miasta. W związku z tym, jeżeli chodzi o nasz szpital, który no, do tej pory powiedzmy nie był złym szpitalem w tym sensie, że nie przynosił strat. Natomiast czas biegnie szybko i na dzień dzisiejszy zaczynają się to troszeczkę te proporcje chwiać i obawiamy się, że w najbliższym czasie może szpital popaść w takie czy inne tutaj powiedzmy kłopoty finansowe. Dlatego my musimy bardzo szybko rozpocząć działania, żeby przygotować szpital na to, co go czeka. I tu jeszcze może dodam taką jedną rzecz, mianowicie zobliguje na, nas do tego też ustawa o działalności leczniczej, która wyraźnie mówi co, gdzie, kiedy i jak. I do tego musimy się przygotować.
I, i o to właśnie chciałem pana, panie prezydencie, zapytać. Na początku tego roku prezydent miasta Jacek tak. Guzy spotkał się z załogą Szpitala Miejskiego. Podkreślmy to, że chodzi o szpital miejski i poinformował o konieczności zmiany organizacyjno-prawnej, tak to się fachowo nazywa. Przedstawił możliwe rozwiązania. Jakie to są rozwiązania?
Tak. No, proszę pana, tych rozwiązań jest bardzo dużo. Ustawa mówi o dwóch. Albo będziemy po prostu pokrywać zobowiązania szpitala, jeżeli będzie dalej S P Z O Z-em, albo go przekształcimy. Przekształcenie polega automatycznie na, jeżeli chodzi o tutaj spółki, to spółka prawa handlowego. I to automatycznie przychodzi. Przy czym tu trzeba jednoznacznie powiedzieć, że samo przekształcenie w spółkę, gdyby nastąpiło, nie rozwiązuje jeszcze sprawy. Tu musimy wybrać jeszcze z kolejnych etapów, co dalej zrobić, żeby dokapitalizować obiekt, żeby cały szpital przygotować do funkcjonowania zupełnie w nowych uwarunkowaniach, jakie w tej chwili obowiązują. Tu właśnie ten szpital, który się obok buduje, niejako też nam troszeczkę sprawę ułatwia, bo już wiemy, co mamy na terenie miasta, prawda? I w tym momencie będziemy mogli wiedzieć, w jakie kierunki pójść, jak dalej rozwijać szpital. W tym kierunku, proszę pana, żeby powiedzmy, no, naprawdę nie działać po omacku, robimy bardzo dużo, jeżeli chodzi o wszelkie analizy. Przygotowujemy się w tej chwili do biznesplanu, Żeby wiedzieć dokładnie, w jakim kierunku pójść, na jakie możemy świadczenie liczyć. No i oczywiście podstawową rzeczą jest to, żeby ten szpital świadczył te usługi dla miasta, konkretnie dla miasta, a nie dla ogólnie, tak jak te pozostałe szpitale, powiedzmy dla ogólnego tutaj y, społeczeństwa.
Panie prezydencie, oczywiście przekształcenie na pewno jest konieczne.
Tak.
Nie ma y, właściwie o czym dyskutować, chyba że miasto byłoby stać, żeby cały czas dopłacać do tego szpitala, a prawdopodobnie tak nie jest i tak, tak nie będzie. Co takie przekształcenie będzie oznaczało przede wszystkim dla pacjentów? Bo ten program jest dla ludzi, którzy go oglądają, chcieliby się dowiedzieć, co to dla mnie będzie znaczyć.
Dla pacjentów oczywiście bardzo dużo. Przede wszystkim pacjentowi zależy na to, żeby, na tym, żeby był szybko obsłużony i dobrze obsłużony. Przekształcenie szpitala to nie jest sztuka dla sztuki. Ma polegać na tym, że będzie szpital nie tylko rozbudowywany, ale unowocześniony, dofinansowany, prawda? On musi spełniać już współczesne wymogi lecznictwa takie, jakie w tej chwili już, powiedzmy, no, są wymagane. Druga sprawa, tu trzeba powiedzieć jedną rzecz. Musimy się zastanowić nad przekrojem naszego społeczeństwa. Proszę pana, my mamy na terenie miasta, naszego miasta, ponad dwadzieścia dwa tysiące emerytów i rencistów i to są potencjalni, prawda, pacjenci tego szpitala. Nie wiadomo, jak się do tego te prywatne szpitale ustosunkują, prawda, czy oni będą chcieli się tym tematem podjąć, dlatego też my nie możemy być na to obojętni. Ale co dokładnie szpital wybierze, jak dokładnie pójdziemy w tym kierunku, to w tej chwili te wszystkie analizy robimy wspólnie, zarówno my jako urząd, jak i szpital miejski. I tu równolegle w tym temacie działamy. Yy, powiedziałbym tak, że czasu naprawdę jest niewiele i my musimy naprawdę w tym roku te wszystkie działania już podjąć.
A y, były te rozmowy prowadzone z załogą? Jaki jest stosunek załogi do tych y, propozycji przekształceń, do tych rozmów na razie?
Tak. No więc jeżeli chodzi o to spotkanie, które się odbyło, to było spotkanie informacyjne, prawda, żeby się orientować, jak, w jakim kierunku idziemy, co robimy i tak dalej. No i przede wszystkim, żeby załoga wiedziała, co ich czeka. No tu jednoznacznie trzeba powiedzieć, że już z tych wszystkich wstępnych analiz, które posiadamy, nie ma żadnego zagrożenia dla likwidacji naszego szpitala, bo i niestety takie tematy ktoś mówi, że jak się buduje nowoczesny szpital, też może coś takiego nastąpić, ale na dzień dzisiejszy my tego nie przewidujemy, proszę pana, i z tych dokumentów wynika jednoznacznie, szpital jest na terenie miasta potrzebny, oczywiście on wymaga wsparcia.
No ustawa to też przewiduje, prawda?
Jaka jest mniej więcej różnica? No tu by trzeba powiedzieć tak, jeżeli chodzi o przekształcenie szpitala dla załogi, obojętnie, jeżeli przekształcimy go nawet w spółkę, to też ustawa zabezpiecza wszystkich pracowników, tam jest okres karencji i tak dalej, że automatycznie wszyscy pracownicy stają się pracownikami tej nowej spółki, także tu nie ma jakiegoś, powiedzmy, niebezpieczeństwa dla załogi i tak dalej. Natomiast jedno jest pewne, że będzie trzeba tą organizację tutaj poprawić.
Może nie mówmy, że ona jest zła, bo szpital jest naprawdę dobry i, i działa i funkcjonuje prawidłowo, ale niestety czasy, bo tu trzeba powiedzieć jedną rzecz. Narodowy Fundusz Zdrowia ma swoje wymagania. My tych wymagań nie możemy ignorować, bo to nie od nas są zależne. Więc my musimy tak szpital wyposażyć, tak go dostosować, żeby on spełniał właśnie te wszystkie wymogi. No a przede wszystkim nie chodzi o sztukę dla sztuki, czyli szpital dla szpitala, a chodzi o to, żeby społeczeństwo zabezpieczyć właśnie w te świadczenia usług na terenie miasta. I to nie tylko jest, powiedzmy, yy, potrzeba naszego szpitala, ale też tych pozostałych. Chcę powiedzieć więcej. Zaczyna się rzeczywiście duży ruch, jeżeli chodzi o służbę zdrowia na terenie naszego miasta. No proszę pana, do niedawna myśmy jeździli po całym województwie na tomografy, na y, rezonanse magnetyczne. Już w tej chwili w mieście mamy dwa tomografy i mamy rezonans, bardzo nowoczesny no, rezonans y, magnetyczny, prawda? No więc już idziemy do przodu.
Panie prezydencie, ostatnie, ostatnie zdanie jeszcze o służbie zdrowia. Kiedy można się spodziewać już jakichś, w przybliżeniu oczywiście, ale jakichś konkretnych decyzji, co i w jaki sposób będzie przekształcony szpital miejski?
Pierwszy, o przekształceniu, więc decyzję, bo oczywiście decyzję będzie podejmowała i Rada Miasta, oczywiście będą podejmowane wspólnie. My się w tej chwili przygotowujemy i to już naprawdę będziemy chcieli wszystkie te działania przygotować jeszcze w tym półroczu.
Jeszcze w tym półroczu, a więc czekamy i, i zobaczymy, jak to będzie wyglądać.
Bardzo szybko.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę. Dziękuję państwu.
Dziękuję.